Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem o zającu szaraku. Zając szarak, Lepus europaeus, to gatunek ssaka z rodziny zającowatych, powszechny w Polsce i w Europie. Charakteryzuje się szaro-brązowym futrem, dużymi uszami z czarną końcówką i długimi tylnymi nogami przystosowanymi do szybkiego biegu. Jego długość ciała wynosi około 50-70 cm, waga od 3 do 7 kg. Zamieszkuje pola uprawne, łąki, obrzeża lasów, tereny otwarte z gęstą roślinnością. Aktywny głównie o zmierzchu, nocą i o świcie. Jest bardzo szybkim biegaczem i osiąga prędkość nawet 70 km na godzinę. Ucieka przed drapieżnikami w charakterystyczny, zygzakowaty sposób. Zając szarak jest roślinożercą i zjada trawy, pędy, korę drzew, warzywa i owoce. Samica rodzi 3-4 mioty rocznie, w których przychodzi na świat od 2 do 5 młodych. Są one rozwinięte i pokryte sierścią od urodzenia. Ciąża trwa około 1,5 miesiąca. Żyją nawet do 13 lat w niewoli. Na wolności sporo krócej z uwagi na liczne zagrożenia. Lisy, ptaki drapieżne, myśliwi. W Polsce populacja zająca szaraka spadła z 3,2 miliona w latach 70. XX wieku do około 500-800 tysięcy obecnie. W dużej mierze przyczyniło się do tego zintensyfikowanie rolnictwa poprzez jego mechanizację, co poskutkowało utratą siedlisk. Zające często stają na tylnych nogach, żeby rozejrzeć się po okolicy i dostrzec ewentualne zagrożenia, np. drapieżniki. Prowadzą samotniczy tryb życia, zwłaszcza poza okresem godowym. Potrafią skakać na 3-4 metry długości i na 1,5 metra wysokości. Z uwagi na szybkie rozmnażanie zające od dawna są kojarzone z płodnością, odradzaniem się życia i wiosną. Stąd też ich powiązanie z wielkanocnym zajączkiem. Są raczej niegroźne i płochliwe. Unikają jakichkolwiek konfrontacji. Ich podstawową obroną jest ucieczka. Osobiście nie mam za bardzo doświadczeń z tym zwierzęciem, ale może kiedyś będę miał okazję bardziej się z nim zapoznać. Najbardziej podobają mi się ich spiczaste uszy i duże oczy. Dodam jeszcze, że zając szarak ma bardzo szerokie pole widzenia, bo niemal 360 stopni, dzięki czemu wypatrzy drapieżnika z każdej strony. Jeśli macie doświadczenia z zającem szarakiem, to zachęcam Was do podzielenia się nimi w komentarzach. Jeśli spodobał Wam się mój materiał, to możecie zasubskrybować mój kanał. Tymczasem to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!